Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na kanale Barta Podróże Małe i Duże. To już nasze kolejne spotkanie. Cieszy mnie fakt, że jesteście ze mną. Dziękuję również za liczne komentarze. Było ich oczywiście sporo pozytywnych, także bardzo mnie to cieszy. To też pokazuje, że chcecie podróżować, także dziękuję za komentarze, dziękuję za udostępnianie, dziękuję także za wszelkiego rodzaju maile. Przyszło ich sporo, było też kilka pytań, o tych pytaniach za chwilę. Fajnie, że podróżujecie. Po emisji pierwszego odcinka, tak jak mówiłem, otrzymałem sporo pytań. Myślę, że przytoczę teraz trzy takie, o których pamiętam. Jedno z nich to pytanie, czy mógłbym coś więcej opowiedzieć o sobie i skąd wzięła się moja pasja podróżowania. Spodziewałem się tego pytania, fajnie, że ono padło, ale będziecie musieli jeszcze chwilę poczekać. Jestem w trakcie realizacji materiału, a właściwie takiego klipu autoprezentacji, w którym opowiem o sobie i o mojej pasji podróżowania. Drugie pytanie dotyczyło tych małpek, inaczej w naszym programie szpaczków. Czy wspomagam się nimi podczas naszych wyjazdów? Nie, kochani, nie wspomagam się. Szpaczki są pełne, zbierane skrupulatnie, trafiają oczywiście na zaszczytne miejsce w gablocie. To taka idea, żeby były pełne od samego początku do końca. Kolejne pytanie to pytanie o kapelusz. No, ten kapelusz podróżuje ze mną, dokładnie tak. Jest on już trzeci. Dwa kolejne mają swoje zaszczytne miejsce w szafie. Jeżeli w tym miejscu jesteście, jeżeli zaczęliście teraz oglądać, przypomnę, oglądacie podróżniczy autorski program Barta Podróże Małe i Duże. Zabieram Was w różne regiony świata i nie tylko, bo także w najbliższą okolicę, która jest za rogiem. Będziemy razem podróżowali, podróżujemy. Jeżeli chcecie podróżować, to ten program jest właśnie dla Was. Co ciekawe, kochani, najcenniejsze informacje, te najbardziej właściwe do przekazania, które Wam przekazać chcę, mają i myślę pomogą Wam również po to, żebyście mogli sami ruszyć. W zeszłym tygodniu mieliśmy możliwość poznania naszego pierwszego szpaka, szpaka podróżnika, czyli Brandy. To on zabrał nas w rejon i w kierunku Cypru. Razem tam podróżujemy. Dzisiaj również spotykamy się z naszym szpakiem, będziemy mogli go bardziej poznać. Wracamy właśnie na Cypr i myślę, że razem z naszym bohaterem, którego lepiej poznacie, sięgniemy nieba. Dlaczego? Będziemy razem na górze Olimp. Ale to zostawiam Wam i zapraszam Was do oglądania kolejnego materiału filmowego. Widzimy się zaraz po materiale. Zapraszam na Szpaka podróże po Cyprze, czyli śladami Szpaka Brandy na Cyprze. Zapraszam serdecznie.
Kolejny dzień przywitał nas wspaniałą pogodą. Przed nami wizytówka wyspy, góry Trodos, z najwyższym szczytem o nazwie Olimp, 1951 metrów nad poziomem morza. Powiedzieć, że szczyt został zdobyty, to oczywiście lekka przesada, ponieważ pod sam szczyt można spokojnie podjechać autem, a do wejścia pozostaje około 20 metrów. Na szczycie znajduje się baza wojskowa, a znajdujące się tam radary przykryte są charakterystycznymi kulami. Z samej góry widać też jedną z zatok północnego Cypru. Warto oczywiście udać się jakieś 200 metrów niżej, aby wybrać się szlakiem Artemisa na wędrówkę wokół góry. Jest to bardzo prosty, 7-kilometrowy szlak, piękne lasy sosnowe i cedrowe. Przejście zajmuje około 3 godzin. Po drodze ustawione są liczne ławki w miejscach widokowych, a sam krajobraz jest bardzo zmienny. Od lasu, który przechodzi w odsłonięte zbocze, z rozległym widokiem na góry Trodos, by znów zakończyć się lasem, mijając po drodze stok narciarski. Warto tu wspomnieć, że u podnóża góry Olimp znajdują się 3 wyciągi narciarskie, czynne od grudnia do marca. Podczas gdy zaledwie kilkadziesiąt kilometrów dalej można korzystać z plaży i morza. To właśnie stwarza niesamowite możliwości podróżowania i wypoczywania na Cyprze.
Witam Was, moi drodzy, jesteśmy na spacerze dookoła góry Olimp. Przyjechaliśmy tutaj dzisiaj rano, około godziny 9 był wyjazd, trochę się jechało, jedzie się około półtorej godziny. No, oczywiście pogoda sympatyczna, wszystko fajnie przebiegło, droga też sprawnie. A teraz byliśmy na górze Olimp, jednej z najwyższych tutaj na Cyprze. Góra przywitała nas oczywiście bazą wojskową na samym szczycie, także nie było można zrobić zdjęć. Jakieś zdjęcia z ukrycia spróbowałem cyknąć, zobaczymy, jak to wyjdzie w kolejnych fotorelacjach. A teraz maszerując przez ten lasek, Wśród licznej zieleni również można zobaczyć taki troszeczkę księżycowy światek, a mianowicie dużą ilość kamieni, kamienie skrętnie porozkładane na boki, pewnie przez miejscowych, po to, żeby można było zrobić też ścieżki. Warto też wspomnieć o tym, że co chwilę tutaj na tych ścieżkach znajdują się ławeczki, a z tych ławeczek rozpościerają się również świetne punkty widokowe. Mamy tutaj taką oto ławeczkę. Z tych ławeczek można sobie wypchnąć, usiąść i zobaczyć. Co ciekawe, fajne jest tutaj, jak się idzie, zobaczymy takie poustawione kamienie. Zastanawia nas to, czy są to kamienie ustawione przez miejscowych, czy też przez turystów. Być może każdy, kto tutaj przyjechał, coś takiego sobie właśnie ustawił. Maszerujemy sobie dalej. Piękna pogoda, 26 stopni, trochę lekka taka bryza od Morza Śródziemnego. Myślę, że za chwilę wychodząc z tego lasku będzie jakaś możliwość pokazania Wam widoku właśnie na Morze Śródziemne. No wczoraj udało nam się oczywiście zaliczyć kąpiel, powiem rewelacja. Dobrze, moi drodzy, maszeruję dalej, sprawdzam, jak to wygląda. Nie wiem jeszcze, ile czasu nam to wszystko zajmie. Mam nadzieję, że spokojnie to wszystko nam dzisiaj pójdzie i będzie według planu, tak jak w dniu wczorajszym. Będę się Powoli zaczynamy wychodzić z tego lasu. Coraz bardziej odsłaniają nam się widoki, one będą zaraz po lewej stronie.
Postaram się Wam to wszystko oczywiście pokazać. Troszeczkę dzisiaj jest to niebo zupełnie inaczej, inne niż było wczoraj. Wczoraj było praktycznie bezchmurne, bez zamgleń. No teraz wygląda to w ten oto sposób. Tam daleko, daleko za horyzontem jeszcze pagórki i góry. Nie widać co prawda Morza Śródziemnego, ale ono jest schowane. Schowane jest tam dokładnie za tym oto pagórkiem. No tak jak mówiłem, to jest dosyć daleko, jeżeli chodzi o górę Olimp i miejscowość, w której się znajdujemy, bo naszą bazą wypadową jest Pafos, ale z kolei blisko lotniska, no bo leci się z Krakowa 3 godziny właśnie do Pafos, a potem już oczywiście polecam zdecydowanie wynajęcie samochodu po to, żeby można było poruszać się po całej wyspie. Cały czas nasza wędrówka dookoła góry Olimp trwa. Przed nami wyłonił się istny księżycowy krajobraz. Zaraz będę go Wam prezentował. Zobaczcie sami, jak to wygląda. I tak, moi drodzy, wygląda ten księżycowy krajobraz po wyjściu z tego lasu. Droga zmieniła się totalnie, a w oddali pozostał las. Przejdziemy kawałkiem teraz właśnie tego skalnego, można byłoby powiedzieć, rumowiska. No tak to wygląda. Tak to wygląda właściwie tutaj na krawędziach i cały czas w dół. Jak zobaczycie tam w oddali, to właśnie tam, gdzie ten las, stamtąd przyszliśmy. Ta droga wije się cały czas wzdłuż góry. Turystów bardzo mało, także naprawdę warto tutaj przyjechać w okresie posezonowym.
W drodze powrotnej zatrzymujemy się w malowniczej wiosce o nazwie Omodos, położonej w regionie Komandria, czyli znanego na wyspie wina wyrabianego od wieków z rosnących tam winogron. Winogrona suszone na słońcu uzyskują niesamowity aromat i smak, co później odzwierciedla się w bukiecie wina. To właśnie tutaj po raz pierwszy spotykamy naszego dzisiejszego małego przewodnika, szpaczka brandy. Tak, moi drodzy, ulubionym alkoholem mieszkańców Cypru jest właśnie brandy. Jej liczne odmiany charakteryzują się zawsze wysoką jakością. Cypryjczycy najbardziej lubią pić brandy z wodą, z dodatkiem gorzkiej wódki i soku z limonki.
Trunek destylowany jest z najlepszych win, po czym dojrzewa przez wiele lat. W ten sposób uzyskiwany jest wyjątkowy napój o brązowym kolorze i niebanalnym smaku. Warta uwagi jest gorzelnia w Famaguście na północy Cypru, gdzie wytwarza się kapitalną brandy. Zazwyczaj zawartość alkoholu wynosi od 32 do 40%. Choć Cypr kojarzy się głównie z winem, to jego lokalna konsumpcja nie jest zbyt wysoka. Mieszkańcy tego kraju uwielbiają za to brandy i chętnie polecają go turystom. Znajdziemy tu wiele odmian i każda z nich odznacza się bardzo wysoką jakością. Do najlepszych brandy na wyspie zalicza się Five Kings czy brandy Antique, leżakująca około 15 lat. Brandy zazwyczaj pija się po posiłku i stanowi ona również podstawę do wielu drinków. Do monastyru Świętego Krzyża z bezpłatnego parkingu publicznego znajdującego się przy cmentarzu jest zaledwie 2 minuty pieszo. Przepiękny, tradycyjny, nieczynny prawosławny klasztor męski, założony w miejscu, gdzie mieszkańcy wsi znaleźli relikwie Krzyża Pańskiego, nad którym widoczne było światło. Swego czasu klasztor w Omodos był ważnym ośrodkiem pielgrzymkowym. Przedmiotem kultu w świątyni jest do dnia dzisiejszego cząstka Krzyża Pańskiego i Świętego Sznura, którym Jezus został związany. To jedyna taka relikwia na świecie. Omodos zamieszkuje obecnie około 200 stałych mieszkańców. Nie da się tutaj dojechać transportem publicznym. Warto się tu jednak choć na chwilę zgubić w wąskich, urokliwych uliczkach z kramami pełnymi koronek, obrusów, tkanin oraz całej gamy wyrobów rękodzieła lub przemysłu pamiątkarskiego. Na miejscowym targu oprócz degustacji wina i wspomnianej brandy skosztować możemy i zakupić wiele lokalnych przysmaków wyrabianych z winogron, orzechów czy oliwek. Moi drodzy, powoli kończymy naszą wizytę w Omodos. Żegnając góry Trodos, udajemy się w drogę powrotną, a już niebawem ruszymy na poszukiwanie jaskini Cyklopa. Zostańcie proszę z nami.
Kolejny filmowy materiał za nami. My za 2 tygodnie wracamy jeszcze na Cypr i wtedy dokładnie przyjrzymy się jaskini Cyklopa, zwiedzimy sobie Muzeum Rzeźby pod chmurką, no i też sprawdzimy, jak to dokładnie z tą boginią piękności Afrodytą było. To jednak, kochani, za 2 tygodnie, a za tydzień zapraszam Was w nasze bliższe okolice. A gdzie dokładnie i na czyje zaproszenie, sami zobaczcie.
Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na kanale Barta Podróże Małe i Duże. Tym razem ruszyliśmy w Polskę. Jesteśmy dokładnie w Gdańsku, niedaleko plaży Brzeźno. Po 7 godzinach jazdy z południa Polski wylądowaliśmy właśnie w Trójmieście. Będziemy go dla Was odkrywali. Będziemy jeździli nie tylko po Gdańsku, ale pojedziemy też kawałek dalej. A jesteśmy tu oczywiście na specjalne zaproszenie naszego kolejnego szpaczka, czyli kolejnego małego przewodnika. To właśnie ten szpaczek, czyli Goldwasser Danzig, w którym w środku pływają 22-karatowe płatki złota. Zaprosił nas po to, żebyśmy mogli dla Was odkryć właśnie to miasto i północne wybrzeże Bałtyku. Ruszamy, kochani, lecimy teraz bezpośrednio na plażę, zobaczymy, jak to wygląda, a z nami oczywiście nasz szpaczek Goldwasser. Więcej o nim oczywiście w programie. Zapraszam serdecznie.
Tak, moi drodzy, jak sami widzieliście, za tydzień jesteśmy w Trójmieście. Nie zapomnijcie, za tydzień Trójmiasto. Jeżeli macie pytania dotyczące wyjazdów czy podróży, śmiało piszcie w komentarzach lub na maila. Ja z przyjemnością odpowiem na każde wasze pytanie. Oczywiście, jeśli Wam się podobało, udostępniajcie, polubcie wideo, subskrybujcie również mój kanał, aby być na bieżąco. Komentujcie, wymieniajcie się doświadczeniami. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się zdrowo. Pozdrawiam. Do następnego odcinka.